I witam serdecznie, bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy. Ja zaraz przejdę tak, żebym mógł Państwa widzieć. I witam, witam Mariuszu. Patrz, Leokadia Cię zwyciężyła. Cudownie, dzięki bardzo za tą pomoc, bo to jest nieoceniona pomoc, jeżeli chodzi tutaj. Ja tylko rozłączę tutaj podgląd, bo na podglądzie muszę być. E, czekam na tego kolegę, który tutaj próbował ode mnie wydusić <laughs> ten, ten, ten kosmogram Węgier. Nie wiem, czy to jest dobry, ponieważ jest taki troszeczkę dziwny, ale poczekamy sobie. Jeżeli ktoś zauważy, to proszę tam coś tam. Telefon oczywiście tutaj jest obecny, jak zawsze, ciągle ten sam numer. Tutaj zrobiłem jakąś głupotę. Dzisiaj taki dzień dziwny, ja nie oglądałem zupełnie, nie mam żadnych wiadomości, zupełnie z nikim nie konfrontowałem, bo jestem ciekaw, jak, co dzisiaj było. Nawet w internecie, raczej to, co przejrzałem tak pokrótce, to raczej było wszystko na temat e, wydarzeń tych oświęcimskich. No i też e, kampanię tutaj najszybszego lidera w tym peletonie wyborczym, czyli pana Bosaka. Chociaż osobiście nic nie mam do tego człowieka, ale troszeczkę się dziwię, że nie pan Braun startuje, albo chociażby Korwin-Mikke. I tutaj, tutaj wielki błąd, dlatego że gdyby w trójkę startowali, prawdopodobnie mm, łatwiej by było przerzucić na jednego głosy, a tak to mamy jakieś takie dziwne osoby, które są z tej samej opcji. Tutaj mówię o panu który jest z Warszawy i pan, który jest nie wiadomo skąd, ze Słupska powiedzmy. On to jest ta sama opcja, niczym się nie różni i to jest bardzo przykre. I tak to wygląda. Ja nie wiem, czy już jest ta osoba, która chciała, jeżeli tak, to chodzi mi o ten kosmogram Węgier. Dobry wieczór wam, bardzo przepraszam, że tam nie mówię po, imi- po imieniu, nie, nie wymieniam, ale jeżeli pojawi się ta osoba od Węgier, to bardzo proszę, bo przez przypadek po prostu miałem chwilę czasu i znalazłem, co prawda w Wikipedii, ale daty, one są takie troszeczkę dziwne, bo, ale jak zawsze, no zawsze z tymi starymi czasami. Jak będę w Warszawie, postaram się wejść do ambasady węgierskiej i porozmawiać z kimś, kto, bo słuchajcie, tyle razy, co ja już dotykałem się kosmogramów i wszystkie były bredniami, kompletnie bredniami. Bardzo często są jakieś niuanse i trzeba rozmawiać naprawdę z fachowcami. Tak jak, o, znaczy fachowcami w danej dziedzinie. Dlatego ja nie lubię, kiedy w literaturze gdzieś tam w jakiejś książce coś jest, no chyba że to jest fachowa książka, to tak, ale co do pewnych dat, tak jak na przykład ta data, która jest nasza tutaj Polski. Przez wiele lat żeśmy traktowali tą datę bardzo źle. Powód, Słońce było w dziewiątym domu i starzy astrolodzy, bardzo, ja mówię o polskim kosmogramie, starzy astrolodzy, zawsze było jakieś niedomówienie, takie niedociągnięcie. I nagle nie wiadomo skąd w pewnym momencie na jedne, jednej ze szkół astrologicznych rozpętała się taka troszeczkę burzliwa rozmowa pomiędzy tymi starszymi astrologami. I w pewnym momencie profesor Leszek Weres przesunął Słońce i wtedy obniżył się ascendent i momentalnie zajarzyło. I potem ktoś doniósł ten kosmogram do Jarka Gronerta. I ja byłem świadkiem tego, kiedy spotkaliśmy się wszyscy na, no właśnie na psie. I Jarek miał wykład Gronert na temat geopolityki. To tak to można by było nazwać, czyli wpływ, e, dokładnie jakbyśmy wzięli kosmogram Przypuśćmy od bieguna, położy, rozpłaszczyli go i mieli tak Amerykę, Rosję i zrobili z tego bagułę. Dokładnie kosmogram, dokładnie o to. To tutaj takie kółeczko i tutaj, tutaj Antarktyda, Antarktyda, nie. No wiecie, biegun. Antarktyda jest po drugiej stronie. Nie wiem, czy dobrze mówię. Chyba tak. Ja jestem słaby z geografii. Miałem, nigdy nie miałem dobrej oceny z geografii, bo dla mnie geografia to była beznadziejna dziedzina, dlatego że, no takie. Dla mnie <clears throat> akurat uczyli mnie za każdym razem geografowie, nauczyciele geografii byli kiepscy. Nawet mało, że kiepscy, to prymitywni. Bardziej przywiązywali do jakichś głupot niż do rzeczywistości geografii. Więc, no, zresztą to temat rzeka. Ach, to ty pytałeś się. Dobrze, to przejdziemy do tego. Słuchaj, i są teraz tak, jak możesz sobie zapisać te dwie daty, albo jak masz Krusińskiego ten, ten, no kosmogram, to sobie wbij. Ja zaraz przejdę do tego kosmogramu. No masz go, ja go nie wpisałem. Dobrze, wpiszemy go. Przepraszam, potrwa to troszeczkę, no ale musicie to wytrzymać. pięć. To jest właśnie to, czego ja chcę uniknąć w swoich tutaj, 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 tutaj rozmowach z wami, dlatego że ten czas jest dla mnie straconym czasem.